Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Dzisiaj, jak widzicie, mały unboxing. Już paczkę otworzyłem, zamówiłem, raczej wygrałem na aukcji Atari 800XL. Podobno miała być uszkodzona. W każdym razie brakuje tam niektórych klawiszy. Zobaczymy, co tam się znajduje. Na razie wkładam łapę do kartonu. Mój Boże, zasilacz już jest. Mam nadzieję, że reszta też gdzieś jest. Coś tu już mam. O matko, jak to wyciągnąć? Słuchajcie, jest. Ło, wiecie co? Ja może na razie wyciągnę to, zapauzuję, abyśmy zaraz sobie obejrzeli całą atarynkę, jak ona wygląda, czy w ogóle działa. Przetestujemy ją od razu. Mam nadzieję, że tak. Na szczęście mam części z innej atarynki, która była uszkodzona, więc klawisze mam. Prawdopodobnie będziemy musieli też tu użyć troszeczkę rozjaśnienia obudowy, bo z tego, co na zdjęciach widziałem, pewnie tutaj też tak tu będzie, że troszeczkę jest brudna i pożółkła. Za chwilkę wracam na stół, tylko to rozpakuję. Jesteśmy już na stole. Powiem Wam, że zapach jest taki, jakby to leżało z 30 lat w piwnicy, bo jest naprawdę zatęchły. Wyciągamy to z tej folii. Oj, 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 faktycznie. Atarynka w porównaniu z moją inną. Sami widzicie różnicę. W mojej jest obudowa bardzo ładna, biała, znaczy nie biała, ale taka beżowa. Tutaj odsunę tylko tą folię. Tutaj niestety wygląda to troszeczkę gorzej. Ja wezmę, roztworzę uchwyt od kamery. Zobaczcie, są tu jakieś brudy. Kamera tego tak aż bardzo nie ujmuje tego, ale jest bardzo pożółkła. Och jejku, jejku. Klawiatura. Uj. Nie jest chyba zablokowana. Te przyciski działają, więc nie ma problemu. Z innej ją zabiorę i tu wmontuję. Ale pierwsze, co trzeba zrobić, to może podłączę poprzez mój zasilacz, bo troszeczkę z tym się troszeczkę obawiam, czy jest sprawny. Na początku sprawdzimy, czy w ogóle Amiga działa. Jeżeli działa, to wtedy sprawdzę miernikiem, czy zasilacz podaje odpowiednie napięcie, żeby nie zjarać tego komputera, jeżeli oczywiście działa. Tak więc ja na chwilkę się rozłączę, a gdy podłączę tą atarynkę pod telewizor i pod napięcie, za chwilę się do Was odezwę. Komputer już podłączyłem. Trochę się obawiam, powiem wam szczerze, bo nie wiem, czego się mogę spodziewać. Czy komputer wystartuje, czy coś nie zjara mi przy okazji. Dobrze, nie owijając w bawełnę, startujemy. Wygląda to dobrze. Stacja startuje, ale coś jest nie tak. Coś powoduje, że któryś z klawiszy jest chyba zablokowany. Bardzo bym chciał wiedzieć tylko który. No nie wiem, słuchajcie. Potestuję to troszeczkę, powiem wam. Zobaczę, co jest grane. Może uda mi się rozwiązać ten problem. Sami słyszycie, że coś jest przyblokowane. I nie wiem naprawdę co. Popatrzę, dam wam znać. Nasz SD Drive. I okazuje się, że nie działa w ogóle klawiatura, słuchajcie. Oprócz przycisku break, który o dziwo działa, reszta klawiszy w ogóle nie reaguje. To znaczy klawisze funkcyjne, z tego co zauważyłem, działają, prawda? Ale gdybym chciał dalej coś zrobić, to niestety nic. Reset działa, z option i start działa, reszta niestety nie. Spróbuję też go rozkręcić, zobaczyć, jaki jest stan w środku. Może po prostu tylko ta folia się poluzowała. Na szczęście, tak jak już wspomniałem, mam folię zastępczą, więc tu tragedii nie ma, ale chciałbym, żeby ten komputer działał. Ja na razie się z wami żegnam i jak dalej będę coś wiedział, natychmiast się do was odezwę.
Jestem już z powrotem.
Powrotem, dzięki pomocy chłopakom z Retrogralni dali mi informację, żebym przeczyścił klawiaturę izopropanolem. To jest bardzo mocny alkohol, jak widzicie 99%. Przeczyściłem, poczekałem, aż cała folia wyschnie i razem z wami przetestujemy, czy to coś pomogło.
Ok, jak na razie spoko. Czyli jeszcze bardziej się nie dało zepsuć, niż do tej pory było. Teraz pytanie, czy działa. <laughs> Jest! Działa, chłopaki, dzięki serdeczne, pomogliście mi. Super, ej, mam nadzieję, że Co jest? Aha, bo to jest z powrotem. Ok, break nie działa, aczkolwiek wcześniej działał, ale to jest najmniejszy problem. Caps Lock działa. Znak zapytania działa, czyli Shift też działa, zmiana koloru też działa. Wspaniale. Super, słuchajcie, w takim razie, <laughs> ale się cieszę. W takim razie ja podłączę jeszcze SD Drive, czyli naszą małą maszynkę, dzięki której możemy wgrać sobie wszystkie gry. I zobaczymy, czy dalej, czy również muzyka działa. Przeprowadzę jeszcze mały test, ale już poza kamerą przeprowadzę test pamięci, czy wszystko jest w porządku. A jeżeli się wszystko uda, odpalę jakąś grę lub jakieś demo, żeby zakończyć ten krótki filmik, dzięki któremu mogliście zobaczyć, co nie działało, a po przeczyszczeniu po prostu zwykłej folii izopropanolem działa ponownie i Atarynka znowu żyje. Oczywiście jeszcze zrobię czyszczenie całej obudowy, dorzucę tę klawiaturę, aby komputer miał znowu swoje życie. No i Atarynka już naprawiona. Jak widzicie, klawisze 7 i 8 zostały uzupełnione, tak więc wszystko już jest. Z tyłu jeszcze wydrukowałem sobie zaślepkę, która chroni tylny interfejs. A żeby dokończyć całość, odpalę jeszcze jakieś demko i zobaczymy, czy wszystko śmiga. Tak więc widzicie, Atarynka działa, grafika jest wyświetlana, dźwięk również. Czego chcieć więcej? Ja Wam wszystkim dziękuję za to, że wpadliście na mój kanał, razem ze mną obejrzeliście to, w jaki sposób można sobie poradzić z niedziałającą klawiaturą. Przypominam, jeżeli macie niedziałającą klawiaturę, użyjcie izopropanolu, delikatnie przeczyszczając całą taśmę, która siedzi pod klawiaturą. Na pewno to pomoże, w moim przypadku to się udało. Jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za to, że wpadliście na mój kanał. Ja pozdrawiam Was wszystkich, pozdrawiam również Borga i dziękuję jeszcze raz za pomoc. A ja Was wszystkich teraz jeszcze raz żegnam. Trzymajcie się. Cześć.